Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejny skandal związany z Maciejem Maciakiem. Dzisiaj, proszę Państwa, ma się odbyć debata w Polsat News, debata sztabów wyborczych i Polsat News nie uwzględnił kandydata na prezydenta Macieja Maciaka. To już kolejny skandal, kolejna cenzura. Nagłaśniajcie to. Czego się boją? To, że wszystkie takie instytucje jak Międzynarodowy Fundusz Walutowy, wiele innych instytucji, Bank Światowy, media, wiele są na pasku korporacji wielkiego kapitału, bo jeden kandydat coś mówi niepoprawnie, a inni, jak na przykład Grzegorz Braun, mogą sobie gdzieś tam bezwolnie coś mówić. Więc miejcie to na uwadze, rozgłaśniajcie, bo sprawa jest poważna i dzisiaj jest taka debata o 19:50, 5 maja, więc nie jest dobrze i widać, kogo się boją. Więc Maciej Maciak może ma wiele wad, no ale no może warto dziś zaryzykować, znaczy nawet nie zaryzykować, tylko zagłosować na tą kandydaturę, bo widać tutaj ludzie zbierali podpisy i widać, kogo się boją i chcą robić takie ustawki, tak jak ogólnie te debaty były mętne. Tak więc dziękuję za uwagę. No i rozgłaśniajcie to, że kolejna cenzura związana z Maciejem Maciakiem. Już wcześniej Stanowski Dno pokazał, co potrafi.